Te uczucie do Lizaka jest większe niż było uczucie do Stu?
Ja tego nie widziałem! O Jezus. No teraz, żeby to spłynęło, to ja nie wiem, co by się tu musiało wydarzyć. Krzesło trafiłem. Co szybciej? Jak w drugą stronę? Kiedy ty kościół otworzyłeś? Dzisiaj, świętego Zakola. Dobra, co ty jeszcze miałem? Jakieś rzeczy. Fagata o OF-ie i związku z Lizakiem. I włączyłem to, bo przypomniało mi się, że ten ziomek, co prowadzi ten wywiad, to on gadał z Palasajdem. I pamiętam, że stawiał taką kontrę trochę do tej gadki Palaside'a i chyba mu wprost powiedział, że go nie lubi. Czy coś takiego. A, że chujowo tę konferencję prowadzi. Coś takiego było. O, już dobrze pamiętam. I mówię, to ciekawe, czy z Fagatą też tak gadał.
Ile razy, tak szczerze, z ręką na sercu, mieliście rozmowę z Lizakiem o tym, czy zaprzestasz rzucania tam zdjęć, skasujesz i tak dalej?
No, Piotrek tego nie popiera, ale też ja założyłam tego OnlyFans, jak się już spotykaliśmy. Powiedziałam mu, jak mi się oświadczysz, to kasuję.
Jak mi się oświadczysz, to kasuję. Ale to czemu? Ona coś o powadze, a sama ciekawe, czy traktuje jego zamiary poważnie. No to pewnie by się okazało, gdyby faktycznie się oświadczył. Ale jakoś tak mam wrażenie, że nawet jak on by się oświadczył, to Fagata by nie usunęła tego OF-a. <clears throat> Zbyt dochodowy biznes.
No, staram się być dobrą kobietą. Ja jestem mega zakochana.
No ale co ma robić? No przecież jest z nią w związku. No to co ma iść ją wyzywać, kurwa, na wywiadach? Wiadomo, że mówi, że jest spoko. A że mu nie pasuje OnlyFans, no to też mówi.
Ja kurde, mam takie dziwne uczucie, że chcę o niego cały czas dbać, wszystko dla niego robię, cały czas mu gotuję i w ogóle, jeżeli nigdy tak nie miałam i ktoś mi powiedział, bo może jesteś pierwszy raz zakochana, więc
Kto tam wie, co ona czuje? Znaczy, ona nie powiedziała, tylko jej znajomi to mówią, że jest zakochana. Ale przytaknęła w sumie.
Te uczucie do Lizaka jest większe niż było uczucie do Stu?
Ja pierdolę, o kurwa, tego nie widziałem. O Jezus. O kurwa. Ale dojebał do pieca chłop. <laughs> Ta mina Fagaty. Ej, ale i tak myślałem, że ona na niego spojrzy i tak powie, cześć, co ty pierdolisz? A ona tak w sumie weszła w tę rozmowę.
w ogóle wiesz, taki pierwszy mój poważny związek, więc no, jest większy.
Mówisz, że to jest takie na poważnie, myślisz?
Nie wiem, czy na poważnie, no.
No jak nie wie, czy na Kurde, chcę od niego oświadczyn, a potem mówi, że nie wie, czy na poważnie o tym myśli. Ej, ale tego się nie spodziewałem, że chłop takie pytanie zada, to <laughs> tego się nie spodziewałem. Myślałem, że jakaś standardowa gadka o F-ie będzie, ale takiego pytania to się nie spodziewałem. Nie wiem, czy na poważnie, XD. Znalazła sobie dzieciaczka i się spełnia jako mama. O, tutaj jeszcze było, patrzcie, pamiętacie jak czytaliśmy cennik? I było, że wszystko za 0 złotych, tam przez 3 minuty, ale...
Jeżeli ktoś chce wesprzeć te działanie, bo działamy tylko z darowizn, możecie w tej chwili dać swój hajs. Zróbmy taką przerwę, jednak to jest modlitwą. Pamiętajcie, dawanie pieniędzy jest modlitwą.
A, <laughs> o, właśnie! Widzicie? To ja wam będę mówił to samo. Dawanie pieniędzy, wysyłanie donejcików jest modlitwą. Pomodlisz się za mnie? No, Dezy, nie ma nic za darmo.
Ona dała mało, ale ona dała 100%, co miała.
Siemka.
Dajcie pieniądze na to, żeby te Boże dzieło działało dalej.
<laughs>
Nie musicie, absolutnie, ale możecie. Dziękuję Ci, Jezus.
I co? Tu jest haczyk, widzicie? Jest za darmo, ale <laughs> to piękne to jest. Ale wiedziałem, że gdzieś jest haczyk. Wiedziałem, że gdzieś jest haczyk. I tu jest haczyk. Kiedy ty kościół otworzyłeś? Dzisiaj, świętego Zakola. A to co to było? A, jakiś pomysł na biznes dla was. O, biznesowy revo, żeby odhaczyć.
Najlepszy sposób na biznes, ludzie. Kup ta se Karchera za 600 euro. Wjedź ta do Niemiec. Bierzcie 4 euro za metr mycia kostki. Zatrudnijcie se rudego za dychę. I będziecie bogaci w miesiąc. Pozdro.
<laughs> I co? Dobre? Dobre. Jest plan? Jest. No i git. No? No? Łatwo. Dychę czego i za ile? No rudego za dychę. Ale mycie ciśnieniowe nawet budynków jest dobrym biznesem. No właśnie kiedyś oglądaliśmy, że jakiś ziomek z YouTube'a mył dom Stanowskiego, czy tam kostkę, czy dom cały, już nie pamiętam, co to było. Więc jest jakiś taki biznes. Tylko z drugiej strony wydaje mi się, że jak ktoś ma dom, to nie ma myjki ciśnieniowej? Ja to bym se kupił taką. To i samochód umyjesz, rower. Przydaje się w sumie. Wolałbym se wtedy sam umyć. Plus wiecie, jaka to satysfakcja? To jest też satysfakcjonujące strasznie, jak tak myjesz taką kostkę i to takie czyste się robi. W ogóle przecież taka gra była nawet, symulator mycia. Takie filmy na TikToku oglądam, jak ludzie coś czyszczą i wiecie, jest before, after. Albo jak samochody tak czyszczą, że na początku ujebany w środku, brudne wszystko, a potem taki czyściutki, nowiutki, fajne. No tak średnio myłeś kiedyś, wiesz, jak to wygląda? Tak, myłem, bo jak mieszkałem w domu jednorodzinnym, to tam mieliśmy właśnie myjkę ciśnieniową i czasem myłem różne rzeczy nią. No, fajne to jest. Myślisz, że po co ja kupiłem tyle rzeczy do mycia samochodu? Ja to lubię po prostu. Mnie to relaksuje. Skoro lubisz myć samochód, to może się dogadamy, bo jest już strasznie taka okazja może się nie powtórzyć. Nie no, ja lubię myć swój samochód. O, tutaj mam dla was Revo motywuje, a w sumie to Filip Zabielski, ale możecie zobaczyć.
Jak miałem około 17 lat, to nagle, z dnia na dzień przyszło do mnie coś takiego do głowy, że zmienię swoje życie, zacznę chodzić na siłownię. Pamiętam, jakby to było wczoraj i jakby siłownia zapoczątkowała taką pracę nad samym sobą i od tamtego czasu naprawdę jestem zupełnie innym człowiekiem, czuję się zajebiście, robię sobie co chcę aktualnie.
<laughs> Jem co chcę.
Moja rada dla was jest taka, żeby jak nie wiecie, od czego zacząć, to zacząć nad pracą nad sobą.
Nie, źle, źle, źle. Jak nie wiecie, od czego zacząć, to zacznijcie od siłowni. Kurwa, już tak dobrze było. No prawie film idealny. Od inwestowania jeszcze. Nie, nie, nie. Inwestowanie potem idzie w parze z siłownią i sylwetką. Najpierw siłownia i sylwetka, potem inwestycja. Najpierw trzeba zainwestować w siebie. Yo. On pierwszy raz powiedział coś mądrego. Modrego. Co znaczy modry? To jaki to jest? Modry? To jaki? Modry. Niebieski o dużej intensywności. Górny Śląsk to jest niebieski, a w Starachowicach to jest czarny. To jak to jest? Mądry miało być? Wiem, ale przy okazji mi się przypomniało słowo modry. I teraz jak sprawdziłem definicję, to się okazało, że czasami to jest niebieski, a czasem czarny. A czasem niebieski o dużej intensywności. <laughs> Ale ty niebieski jesteś.
<laughs> Tutaj <laughs> Zabielski tyle się napompował, a tu jest, ale ty chłopie dalej jesteś na strzała. O, pogadane.
Najlepszy lifehack na ketchup. Większość osób robi tak. I kończy się to tak. Na szczęście jest na to lepszy sposób. Wystarczy wykonać taki ruch. Wiem, że wygląda
Kurwa, bark by mi wypadł, człowieku. <laughs> No każdy tak robi.
Osób robi tak. I kończy się to tak.
No i też tak w sumie jest, szczególnie jak jest końcówka. Bo jak jest pełen, to tak nie jest.
Na szczęście jest na to lepszy sposób.
Znaczy pełen, no nawet połowa jak jest.
Wystarczy wykonać taki ruch.
Ach, ta siła odśrodkowa. <laughs> I nagle wieczko się otwiera. Czy on ma twój ulubiony ketchup? Ja mam z nimi współpracę? Nie, jeszcze nie mam. No ketchup jak ketchup. Mam ten ketchup w lodówce, idź przetestować. Ja też mam, nawet końcówkę. A, poczekaj, kurwa. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Mam pomysł. Lipa, bo ja mam jeszcze lepszy lifehack. Bo my robimy tak, jak już jest końcówka, to stawiamy w lodówce do dołu butelkę i wtedy to sobie spływa do samego dołu, nie? Przez cały czas jak stoi w tym, więc jest lipa. Musiałbym... O, spadł. Dobra, spadł.
Siema Revo, robię tatuaż z ratelem.
A ile tak trzeba? Jak w drugą stronę, kurwa? <laughs> A, faktycznie, kurwa, nie w tę stronę. <laughs> Ale czekajcie, i tak udowodniłem, że działa, bo rzeczywiście spłynęło więcej na dół. Nie wiem, lipa jest, bo jak już jest tak mało tego, patrzcie, to wszystko po ściankach przeszło. Widzicie? To teraz, żeby to spłynęło, to ja nie wiem, co by się tu musiało wydarzyć. O kurwa, w krzesło trafiłem. Co szybciej? No w krzesło uderzam, no. Nie wiem. Moim zdaniem, czy może ta metoda działa, jak jest trochę tego więcej? No może to działa, ale po pierwsze, może was boleć ręka, bo jak zrobicie to bez rozgrzewki, to coś może pierdolnąć, a tym bardziej jak macie 30 lat. Po drugie, moim zdaniem lepiej po prostu wstawiać do lodówki, jak macie mało już tam sosu, ketchupu czy whatever. Czemu tu mówisz ketchup? A jak się mówi? Kurwa, dobra, ja sprawdzę. Jezu, ketchup czy...
Wiesz co, pierdol się, Revo.
Zasadniczo zaleca się pisownię spolszczoną, czyli ketchup i wymowie zgodnie z takim napisem. Teoretycznie można również stosować zapis pochodzący z angielszczyzny, czyli ketchup. Wówczas konsekwentnie powinniśmy wymieniać słowo z angielska jako ketchup. Ha! I co kurwa? Sprawdź, co jest na butelce napisane. Ale to nie ma znaczenia. Nie wiem, wy to się o wszystko przypilicie. Nie myśleliście o tym, żeby założyć kanał komentarzy? Tutaj Gimper za mną tęskni. Nie wiem, czy widzieliście. Cafe Revo. <laughs> Kiedy wszędzie go widzisz w cyklu. W ogóle mnie to śmieszy mi na tej babki tutaj. Wygląda, jakby sobie palce wąchała. Czy traktujesz tego Gimpera jako przyjaciela, czy raczej kolegę z roboty? No mówiliśmy w wywiadzie z Pasutem, że przyjaciółmi nie jesteśmy, ponieważ dla nas to jest bardzo mocne i znaczące słowo. Natomiast się Lubimy, prowadzimy razem projekt, fajnie nam się gada i tak dalej. Natomiast nie no, przyjaciółmi nie jesteśmy. W każdym razie, jak widzicie, Gimper tęskni. Ale już niedługo pogadamy, także już niedługo się zobaczymy. Co prawda zdalnie, ale zawsze coś. O, właśnie. Gadaliśmy odnośnie ceny produkcji różnych rzeczy i tak dalej. I nie wiem, co to był za event, chyba jakiś podcast, nie wiem dokładnie. W każdym razie jest Tentacion, jest Carioner i zaczęli o czymś dyskutować, w sensie chyba o iPhone'ach.
Ile zapłaciłeś?
Piątkę.
Tysięcy. A wiesz, ile kosztuje produkcja jednego takiego telefonu?
Z 500, ale nawet, no nie, nawet mniej, poniżej stówy.
Mniej pewnie. 10 dolarów. Proszę.
Poniżej stówy, no.
10 dolarów kosztuje wyprodukowanie takiego.
Płacimy za technologię, ale wiesz co, warto.
No i za znaczek. Oni tutaj tak naprawdę nic innowacyjnego nie zrobili. Oni wzięli technologię, którą ktoś inny stworzył, czy na przykład ekran dotykowy, jakieś GPS-y i to wszystko i włożyli w jedno urządzenie.
Tak.
<laughs> No, i chuj, wyjaśniony. Prosty. No i teraz uwaga, Lewus tutaj sobie zrobił z tego bekę i napisał normalnie koszt produkcji iPhone'a to $10 XD. No i Carioner, ty nie wiem, to jest jego konto w ogóle? Ale materiały tyle kosztują, ale maszyny, które to produkują, są drogie. Nie no, tam jest dużo więcej, że tak powiem, kosztów związanych z produkcją czegokolwiek, no ale możesz sobie uprościć to, no nie? To kosztuje $10. W każdym razie, no jest odpowiedź tutaj, nie wiem, czy to jest Carioner, czy jakieś konto, no nieważne. Tak, $10 doedukuj się leserze, tak farmazonisz z tymi maturami, a nie wiesz czegoś, co łatwo zweryfikować, haha. No i Lewus poczuł się urażony taką wypowiedzią i postanowił zbadać temat i powiedział: szereg artykułów, które jasno dowodzą, że cena stworzenia iPhone'a znacząco odbiega od twoich mitycznych $10. Wedle różnych źródeł wychodzi, że cena produkcji to około $500, a samych części 300-400 dolarów. Nawet nie mówimy tutaj o cenach marketingu R&D. Co to jest R&D? A, Research and Development, okej, sorry. Czy maintenance software'u. Jeżeli naprawdę wierzysz, że jesteś w stanie dostać kamery, procesor i szereg innych chipów, baterię, ekran i obudowę wraz z robocizną, złożenie tego wszystkiego za $10, to naprawdę podziwiam i zastanawiam się, w którym świecie można tak to ogarnąć. Po ile iPhony chodzą? Po $1000 chodzą iPhony. Produkcja iPhone'a to około $500, a sprzedaż no to tam 800 do 1000 według tego artykułu, nie wiem z kiedy on jest. No mówię, bo czasami tak jest, że powstają jakieś takie głośne nagłówki na zasadzie, wiecie, że no części w iPhone'ie kosztują tyle i tyle, zobacz jak was dymają i tak dalej. No ale wiadomo, że w cenie produktu się zawiera wszystko, czyli też kwestia samej technologii, która powstaje, której produkcja, jakieś, nie wiem, testy i wszystko inne dookoła też kosztuje i potem to się musi zwrócić. Zresztą tutaj w przypadku każdego innego biznesu. Tak samo sama kwestia składania tego marketingu, który jest pewnie ogromną częścią, jeżeli chodzi o taki sprzęt i wciskania ludziom, że jak będą posiadać takiego iPhone'a, to będą wyjątkowi, jedyni w swoim rodzaju, wiadomo. Więc to wszystko kosztuje, jakaś dystrybucja i później jakieś marże i wszystko inne dookoła, co się dzieje z towarem, no to to jest klasyka gatunku i takie nagle to kosztuje $10. No $10 to może kosztuje kurwa złożenie tego. To może tak, no. W jakimś kraju taniej siły roboczej. Tak, bo jak już mówiliśmy o bólu dupy, to nie wiem, czy wiecie, ale tak.
Tak, Julia Żugaj kupiła dom. Własny, tak. No i skomentowałem. Zazdro. Czy zazdroszczę? Może troszkę. No i w związku z tym, że napisałem ten komentarz, to pojawiły się przeróbki. <clears throat> Jak widać, AI jest wysoce zaawansowany <laughs> w tym wypadku. Można i tak marzenia spełniać, prawda, o domu. No i uznałem, że jak już przeszliśmy do tego tematu, to możemy sobie zobaczyć, jak wygląda ten dom.
Dobry, moje nazwisko Eismont. Dzwonię w temacie oferty na sprzedaż domu.
Kurwa, ja się stresuję, jak to oglądam, wiecie? Patrzę na to i siebie stawiam w tej sytuacji, że dzwonię, kurde, i tak pytam o zakup domu. Ja pierdolę, i normalnie aż mi się ręce spociły.
Dosłownie wczoraj wieczorem znalazłam dom, który wygląda przepięknie.
Ludzie się śmieją, że ten dom przypomina Team X dom i dlatego jej się podoba. To mogłeś być ty, ale wybrałeś Twitcha. Spokojnie, powoli do celu, donaty się rozkręcają, tak, zgrzyt się rozkręca, jest dobrze.
I pani powiedziała, że dzisiaj będzie sprzedawać ostatnie, ale jeśli teraz pojedziemy i nam się spodoba i się zdecydujemy, to jednak nam sprzeda.
<laughs> To brzmi jak scam. <laughs> To brzmi na zasadzie, o, oferta jest ważna tylko przez 24 godziny, potem to już nie wiem.
Jest idealny i dosłownie taki, jak szukaliśmy, ma dosłownie taką ilość pokoi, nie ma skosów.
Nie ma skosów. Wielkie umysły myślą podobnie. Chciałbym tak spontanicznie kupić dom. Wiesz, to dom to się wybiera sercem, nie? To jest emocjonalny zakup.
Jesteśmy, moi drodzy, na miejscu. Zobaczcie, no dom się jeszcze buduje, ale jest przepiękny. Ja jestem mega podjarana, już mi się chce płakać.
Idealna klientka, co? Już widać, że nie będzie ceny negocjować. Można jeszcze nawet podbić.
Ja mam wrażenie, że to już jest ten dom, żeby tu być.
O Boże. <laughs> Jezu. Mam nadzieję, że jak będę z Patrycją jeździł, domy oglądał, to nie będzie takiej akcji, tylko będzie normalnie się zachowywać. Bo to kurwa potem ciężko cenę negocjować. Potem idziesz negocjować i jak podoba się państwu ten dom, a tu druga strona jest idealny. <laughs> No kurwa, no to ciężko potem zbić cenę.
Ten dom nadal się buduje, <laughs> więc my nie wprowadzimy się do niego, myślę, przez jeszcze najbliższy rok.
Buduję.
Nie, no to kurwa, ja bym chciał w bardziej zaawansowanym stanie. Kurwa, rok.
I mi się wydaje, że ona nam na pewno nie sprzeda tego domu. Na szczęście przyjechaliśmy Merolem, to może ufa nam, że mamy.
<laughs> Jakie wyznanie, co jest? O kurwa, to ja jakimś Rolls Royce'em będę jeździł i te domy oglądał. Zobaczymy, może się coś uda.
Nadszedł ten czas!
O, czyli przyszedł mail z umową chyba.
Pani powiedziała, że mamy jechać, podpisywać umowę.
I mam całą kasę, którą wydamy na dom. 1000 złotych.
To jest akurat kasa, którą my wydamy na notariusza.
1000 za notariusza to mało? 2,5 koła to standardowa kwota u notariusza? Może tutaj, wiesz, jakaś umowa była też z tą firmą, która sprzedawała ten dom, nie? Nie wiem, jak oni tam to kupowali. To jakiś scam, bo notariusz bierze od wartości domu, to ustawowe jest? Co? Jak od wartości domu? Co? Nie wiem, to dziwne. W sensie nie słyszałem o czymś takim. Dla transakcji o wartości powyżej 60 tysięcy do 1 miliona opłata wynosi 1010 zł plus 0,4% od nadwyżki powyżej 60 koła. O kurwa, O Boże.
Oficjalnie możemy przywitać Was już w naszym domu. Widzicie, dużo emocji jest, nawet nie umiem się wysłowić. To co, kończymy ten odcinek. Nara.
Też wam nagram taki odcinek, jak będę kupował. No albo jakiś Insta Stories wrzucę. Zobaczymy. Tutaj co jeszcze było? A, jakieś ploty, ploteczki odnośnie czajnika i Fausti.
Może po prostu chcesz nam opowiedzieć, jak zaczęła się relacja z czajnikiem?
Czułam, że to po prostu nie jest dla mnie odpowiedni czas, żeby móc jakkolwiek się o tym wypowiadać, dlatego też czajnika poprosiłam, żeby nie robił tego. Ale no, jak już mam do tego możliwości, no to faktycznie.
I co?
No jak to się zaczęło?
Nie wiem, czy chcę.
Ale zaczęło czy trwa? Bo to mi to obchodzi, się zaczęło. Czy to trwa teraz?
Coś tam.
Ale zobacz, jakie genialne uniwersum, nawet wywiadów sobie sami udzielają, wszystko sami kontrolują. Tak, ekipa to jest samo funkcjonujący, żywiący się organizm, który produkuje i zżera wszystko, co ma. Oni mają całe swoje uniwersum. Robią festiwal, to mają cały line-up. Tam nawet wujek Łuki będzie występował. Kurwa, tam jest wszystko po prostu. Robią se programy i nawzajem tam chodzą i kręcą zasięgi. To jest coś chore trochę, to jest creepy dla mnie.
Mogę teraz powiedzieć, że no spotykaliśmy się przez tam kilka miesięcy, no ale nie zawsze w życiu wychodzi <laughs> tak, jakbyśmy chcieli. No ale bardzo dobrze wspominam ten czas.
A, to może oni się rozstali, dlatego tak czajnikowi odjebało.
Powiedz mi, jak się czułaś z tym, że podczas gdy ludzie najwięcej gadali o was, to w sumie w tamtym momencie już troszkę oddaliliście się od siebie?
Nie ukrywam, że było to ciężkie.
A, czy to już dawno było.
Nie chcieliśmy w ogóle o tym rozmawiać i wypowiadać się na ten temat, no bo jednak bardzo ceniliśmy sobie tą prywatność.
No to niezła prywatność. Dobra, w sumie chuj w to. Dobra, powiem tak. Trafiłem też na inny ciekawy TikTok związany z oszczędzaniem.
Prawie 5,5 tysiąca złotych. Tyle po wypłacie wypłaciłam z konta i teraz te pieniądze trafią do segregatorów budżetowych. Zaczynamy od oszczędzania długoterminowego.
<laughs> By the way, jaki ładny ten zeszycik, kurde, naklejeczki, ten. Jeszcze powinny być jakieś kreski od linijki, jaki ładny.
Moim celem długoterminowym jest również kategoria zdrowie i tutaj odkładam co miesiąc zawsze na początku 100 zł i kiedy to zrobię, zamalowuję jedno.
Nie macie wrażenia, że to jest strasznie dziecinne? Nie wiem, jakieś kurwa pola zamalowane, jakiś ten, <laughs> nie wiem, jak to oglądałem, to miałem takie, co tu się dzieje.
Co miesiąc odkładam również po 100 zł na wizyty u stomatologa.
Ja wam powiem, że z jednej strony to podziwiam, ale z drugiej mnie to przeraża.
Na pewno lepsze niż życie od pierwszego do pierwszego.
No pewnie tak, ale bardziej tak jak patrzę na to, to z jednej strony, że ktoś taki zorganizowany i sobie myślę, wow, nieźle, ale z drugiej, jak sobie pomyślę, ile energii, czasu i tak dalej idzie na to myślenie i pilnowanie tego, jakieś zamalowywanie tych znaczków itp., to mam takie, no nie chciałoby mi się. Dla ciebie to duży wysiłek, a dla niej pewnie luźna sprawa. No można się przyzwyczaić do wszystkiego, nie? W sensie, żeby też każdy wiedział, ten profil to pokazuje, bo oni reklamują te rzeczy, nie? W sensie ten organizer na wydatki. W sumie dobry pomysł, aby budżetować, ale wybrałem Excela. No przede wszystkim też dla mnie jest to ciekawe, że mam wrażenie, że raczej ludzie teraz posługują się kasą na koncie, nie gotówką, w związku z czym prędzej jakiś, nie wiem, taki podział czy sens miałby na koncie bezpośrednio, ale nie wiem. Może niektórzy wolą gotówką obracać. Ja po prostu bardziej miałem takie podejście w życiu, że Że jak czułem, że mam za mało kasy, to kombinowałem, jak mieć jej więcej. A jako że nigdy nie byłem jakąś taką rozrzutną osobą, żebym legitnie miał tak, że wydaję kasę na prawo i lewo, na jakieś takie totalnie zbędne rzeczy. Jasne, czasem mi się zdarzyło, logiczne jak każdemu, ale nie tak, że regularnie miesiąc w miesiąc wypieprzałem pieniądze na cokolwiek, tylko zwykle jak już to było to wszystko związane z jakąś zajawką, jakimś planem na rozwój czegoś i tak dalej. Jasne, różnie z tym wychodziło, jak to w życiu, ale nie byłem taką osobą, że tam na jakieś głupoty kasę wydawałem i nadal też tak w sumie nie jest. No to w związku z tym bardziej patrzyłem w kierunku, jak zarobić więcej.
No, widziałeś, ile mam lajków? Zobacz, ale jestem popularny, zobacz.
Prawie 5,5 koła zostaje wam po opłatach na życie? Dokładnie tak. Mało czy dużo? <laughs> Jaki bejcik na komentarze. A gdzie pracujecie? Zostawię to dla siebie. A ty gdzie pracujesz? Ale wyciąga komentarze. Boję się takiego życia. O, ja też. Ja też przeraziłem się, jak to oglądałem. O, mamy swój program w TVP2. Premiera w sobotę o godzinie 17:25 w TVP2. Na razie nie zdradzamy szczegółów.
Hej babciu, hej dziadku, Marysia, co ty tu robisz? Tomek, to ty nadal oglądasz telewizję? Poczekajcie, skoro już tu jesteście.
Zapraszamy na 25 minut, czyli około 70 TikToków politycznego streszczenia tygodnia.
Co? Jeszcze raz. Ja nie załapałem, o co to ma być w ogóle.
Czy politycy umieją grać w ping-ponga lub bule? Kto wygra, a kto przegra? Sprawdzimy to w naszym programie.
Wiadomo.
Wiadomo!
W sobotę o 17:25.
Bo to jest orientuj się i ktoś tu wstawił jakiś profil. A co oni robią? Poczekaj, ja muszę to sprawdzić. I co oni robią? Zapytaliśmy
Czy chciałby pan jakichś zmian w konstytucji?
Powiem tak, gdybyśmy żyli w Polsce.
To oni takie sądy robią, czy coś innego? Bo to widzę, jakieś sądy są? Okej, to coś pytają.
Budzimy się, kochani, budzimy. Jest pierwszy dzień miesiąca i podsumowanie tygodnia. Najczęściej kupowany produkt spożywczy w 2023 roku w Polsce. Co to może być? Wódka.
To mi daje taki vibe programów edukacyjnych z telewizji, takich puszczanych rano dzieciom. Program o polityce dla nastolatków, no i tyle. Ciekawe. Znaczy powiem tak, okej, rozumiem ich content, ale kurwa nie macie wrażenia, że ta zapowiedź jest strasznie cringe'owa? W sensie taka... <laughs> jest ciężko.
Czy politycy umieją grać w ping-ponga lub bule?
Co to kurwa grać w bóle? Jakie bóle? Co to grać w bóle? Czy kurwa jakimiś kulkami rzuca?
Podstawowy zestaw do gry to bule, mała drewniana kuleczka, czyli świnka oraz kółko. Tak wygląda taka podstawowa technika rzutu.
To gra dla takich emerytów jak ty. Czy jak ja na siłowni rozpieram, ciężarów już brakuje, a ty mi coś mówisz o rzucaniu kulkami.
I swobodnie wypuszczamy taką kulę przed siebie. Takimi podstawowymi rodzajami rzutów jest puenta i strzał. Tutaj pokazujemy Wam puentę, czyli dorzucenie swojej buli w okolice świnki.
To wygląda jak taki golf dla ubogich. W kulki lecą. Aha. No takie dziwne. A wiecie jak to mówią. Jak ktoś lubi, to co? To lubi, nie? Zobowiązałem się, żeby wpłacić kasę za każde wiesz o co chodzi, które używałem w zgrzycie. Miałem to zrobić na ostatnim streamie, ale nie zrobiłem. Na Discordzie pojawiło się podsumowanie. No i w finale okazało się, że było tak. 10 razy było wiesz o co chodzi, a 3 razy były synonimy na zasadzie rozumiesz o co chodzi i wiemy o co chodzi. Więc jako, że powiedziałem też, że synonimy wszystkie i tak dalej będą też brane pod uwagę, no to to też zaliczamy. Tak, a jednocześnie Też uznałem, że na poczet ewentualnych przyszłych moich różnych rzeczy, które mógłbym tak mówić, albo innych powiedzonek, których mógłbym nadużywać, bo już mi niektóre wypominacie, no to zaokrąglimy, bo tam by wyszło 1300 zł, no to zaokrąglimy to do 2000, nie? I teraz możecie też zapytać, dlaczego ta Fundacja Judyta? Fundacja Judyta, ponieważ byłem na miejscu w obu ich, nie wiem, czy teraz mają więcej tych placówek, ale ja byłem w dwóch. Mam stamtąd Lucynkę, adoptowaliśmy właśnie z Fundacji Judyta Lucynkę. No mam jakiś taki sentyment do tego miejsca po prostu. Jednocześnie też w związku z tym przeszedłem cały ten proces adopcji tam u nich i tak dalej. Wiem, jak to od środka wygląda, gadałem z tymi ludźmi, no po prostu jakoś tam tego doświadczyłem, nie? Więc łatwiej mi się akurat zobowiązać, żeby akurat do nich, nie? Jest, proszę bardzo, tak jak obiecałem, tak dotrzymałem, proszę bardzo, ratelki Revo, jest wpłata. Troll to jest? Nie jest troll, każdy z was może sprawdzić, to nie jest zbadaj element. Tak, tylko chciałem odhaczyć, że zobowiązałem się i proszę bardzo, dotrzymałem słowa. Proszę, proszę to uwzględnić w dalszych oskarżeniach w moim kierunku. Ok, dziękuję bardzo.